Witam Państwa. Gościem Kwadransa Samorządowego jest pan Rafał Kotomski, rzecznik prezydenta Leszna. Dzień dobry, panie Rafale.
Witam, dzień dobry, dzień dobry.
Zacznijmy od leszczyńskiego ratusza. Jak się niedawno dowiedzieliśmy, troszkę się zmienią funkcje ratusza. Ma tam być siedziba Miejskiego Konserwatora Zabytków, Wydziału Promocji.
Mhm. No ja zdaję sobie sprawę, że to jest na razie pomysł, już co prawda na etapie też koncepcji opracowywania, bo architekci pracują nad tym, jak te pomieszczenia wewnątrz tam zaadaptować do tych nowych funkcji. I zdaję sobie sprawę z tego również, że to jest pomysł, który być może u niektórych osób wzbudzi kontrowersje. Pamiętajmy, że ratusz no, funkcjonował jako ten budynek taki urzędowy, biurowy do, do początku lat dziewięćdziesiątych, do, do jakby zmiany systemowej w Polsce. Później pan prezydent Edward Szczucki wyprowadził stamtąd te funkcje właśnie administracyjne, zakładając, że będzie to taki salon miasta. No i rzeczywiście była też bardzo ciekawa przebudowa. Ciekawy, fajny projekt panów architektów Górawskiego, Gzyla. Cóż, ratusz jest budowlą starożytną, nazwijmy to, najważniejszą budowlą miasta. W środku dość nowoczesną, bo, bo kto nie był, to, to warto zobaczyć. Tam jest winda, tam są no, takie nowoczesne schody, przestrzenie właściwie dość współczesne. Jest też dużo sal, gabinet reprezentacyjny pana prezydenta, sala ceremonialna ślubów, taka, taka sala jeszcze.
No właśnie, panie Rafale, z całym szacunkiem, ale tam właśnie tych, tych sal nie ma tak dużo, bo, bo, bo po przebudowie właśnie się okazuje, ja próbuję sobie wyobrazić, w którym miejscu to umieścić, bo tam na, na parterze są dwie sale, na, na tym wysokim parterze są dwie sale, na, na piętrze są może cztery.
Znaczy, tam jest więcej przestrzeni niż sal, to prawda, to prawda, to prawda. Tak. Mhm.
Gdzie chcecie tych urzędników umieścić?
No tak, ale my nie chcemy tam, nie, nie chcemy tam, że tak powiem, hurtowo umieszczać urzędników, tylko myślimy o takim przeniesieniu bardzo celowym, czyli y, Miejskiego Konserwatora Zabytków i Wydział Promocji i Rozwoju Miasta. No proszę Państwa, zobaczmy, w jakim budynku. Wejdźcie sobie Państwo na stronę w w w kropka leszno kropka p l i zobaczcie, gdzie są budynki Urzędu Miasta wymienione i, i spójrzmy na zdjęcie i spójrzmy, w jakim budynku pracuje Wydział Promocji i Rozwoju Miasta. Teraz zakładając, że jestem kimś z zewnątrz i szukam na stronie miasta, wchodzę na tę stronę i znajduję fotografię tego nieszczęsnego budynku tutaj przy Alei Jana Pawła drugiego, brzydkiego, obskurnego, który, nie wiem, mógłby być, no dobrze, przyozdobionego, tak, bo chcieliśmy coś tam, jakiś dać, jakiś dać tam taki akcent dowcipny, trochę przekorny, łowca talentów, który tam łowi, no ale, ale naprawdę to, to no, no bardzo można mieć, że tak powiem, nieciekawy obraz miasta, które w, ta, w takim miejscu posadowiło swój urząd, swój Wydział Promocji i Rozwoju.
No, ostatnio przeozdobionego nieco. Taki muralek ładny tam jest.
Także rzeczywiście ratusz jest no, centralnym punktem w mieście, najważniejszą budowlą, budowlą bardzo charakterystyczną, budowlą, która, no nie wiem, znajdzie się nawet na, na materiale, który który będzie na siedzeniach nowych autobusów Miejskiego Zakładu Komunikacji, taką rozpoznawalną, jeśli chodzi o Leszno.
Jest taki pomysł?
E, tak, jest taki pomysł, ale to już jest pomysł, będzie za chwilę zrealizowany, tylko panie redaktorze, no wróćmy do tematu. Więc chcemy tam przenieść Wydział Promocji i Rozwoju Miasta, chcemy tam również y, urządzić biuro, biuro Miejskiego Konserwatora Zabytków. Najwłaściwsze miejsce, prawda? No bo to jest stare miasto, konserwator też musi w pewnych, w pewnych normalnych warunkach pracować. Dzisiaj to jest jeden pokój, gdzie Maciej Urban jest po prostu na długim stole, ma pełno papierów i tak dalej. To zupełnie też jest, jest niepoważne, żeby tam przyjmować interesantów i jeszcze przy okazji jakieś rzeczy załatwiać.
Ale czy już wiadomo, w, w którym z pomieszczeń by to się mieściło?
Yy, tak, tak, bo już, już zaczynamy też, yy, powiedziałem, te prace takie koncepcyjne i za chwilę pewnie projektowe. Yy, Na pewno wykorzystamy do tego ten gabinet, gabinet reprezentacyjny prezydenta miasta, który znajduje się na tej pierwszej powierzchni i z pewnością na, na, na kolejnym poziomie to, to, co dzisiaj jest takim pokojem nie tyle ceremonialnym, co takim pokojem, jakimś takim zapleczem tej sali ceremonialnej ślubnej Urzędu Stanu Cywilnego.
Aha, czyli w jednym z pomieszczeń w gabinecie prezydenta byłby pan konserwator?
Myślimy o tym, nie, znaczy tak myślę wstępnie, ale to się jeszcze może zmienić. Z tego co ja wiem, to prawdopodobnie ta sala ceremonialna U S C będzie na tym pierwszym poziomie, nazwijmy na pierwszym piętrze, bo jakby parterem ratusza jest śluby w gabinecie dzisiejszym prezydenta, a tam gdzie śluby na przykład mógłby być Wydział Promocji, bo jest jeszcze taka sala konferencyjna na tym poziomie, na, na którą też się zastanawiamy.
Czyli śluby w gabinecie prezydenta byłyby udzielane.
Bardzo też myślimy o tym, żeby tę salę taką wykorzystywaną na przykład jako koncertowa, jako sala różnych spotkań, konferencji, bo tam się też sporo dzieje po lewej stronie, jak się wchodzi w tymi wysokimi schodami, ona musi być też zmieniona, ona musi być przearanżowana, bo ta sala dzisiaj jest smutna, brzydka, ma jakieś zielone krzesła tam z dziewięćdziesiątych lat, to naprawdę, to naprawdę jest y, przykro patrzeć jakby na estetykę tej sali, szczerze powiedziawszy. Byłem ostatnio na koncercie, ta duża ściana taka szara z logotypem miasta, no to wszystko po prostu naprawdę to nie jest to, o co nam chodzi. Chcemy, żeby ta sala po prostu była piękna. Być może, że trzeba ją będzie przearanżować. Tam na końcu są na przykład filary, za których tak de facto nic nie widać, za którymi też stoją krzesła. No po co ustawiać krzesła za filarem, za którego nic nie widać, prawda?
Czyli do tej modernizacji sali też by doszło w tym roku jeszcze?
Więc tak, będzie, myślę, że będziemy, jeśli, jeśli zaczniemy, no to trzeba to robić kompleksowo, trzeba byłoby przearanżować tę salę. To jest sala też bez klimatyzacji. Ja przypomnę, że w zeszłym roku robiliśmy tam jeden z koncertów festiwalu Leszno Barok Plus. Najmniej udany, piękny koncert, który się najmniej udał przez to, że tam było po prostu upalnie, gorąco. Kiedy się otwiera okno, to niestety dochodzą odgłosy z rynku, a nie zawsze te odgłosy licują jakby z sensem, powagą i klasą koncertu.
No, zmieniłoby się też funkcjonowanie tego ratusza, bo jeżeli tam byłyby no, dwa wydziały, jakby nie było, no to on był, musiałby być czynny od ósmej rano, od siódmej rano do e, tej piętnastej trzydzieści, Ja, jako urząd, czy...
Tak. Dokładnie. To byłaby budowla, którą przywrócimy mieszkańcom, bo dzisiaj tak naprawdę wielokrotnie jest tak, że ludzie, ja nawet widziałem kilka takich scen, kiedy ludzie próbują tam wejść, wchodzą, naciskają na klamkę i okazuje się, że jest zamknięte po prostu. Ten ratusz jest, ten ratusz, no, no ludzie są poza tym ratuszem. To jest zamknięta budowla w sercu miasta, więc myślę, że to się powinno zmienić. Ten ratusz musi być przywrócony też leszczynianom, mieszkańcom, turystom, gościom.
Tam na najwyższej kondygnacji, przypominamy, jest jeszcze Galeria Sztuki M B W A.
M B W A, do której też będzie można wejść, więc ja myślę, że przy okazji ktoś przyjdzie do Wydziału Promocji, a może zahaczy też o galerię, ktoś, ktoś przyjdzie do konserwatora zabytków, ale zerknie sobie, jak wyglądają te tablice, które przecież docelowo chcemy umieścić na elewacji ratusza po rewitalizacji, a, bo przypomnę, że przecież już ta koncepcja jest gotowa i plansze z propozycjami pań projektantek można oglądać w holu Urzędu Miasta przy ulicy Karasia piętnaście. Też zapraszam przy okazji mieszkańców, bo warto zobaczyć, tam na siedmiu planszach pokazujemy, jak ma się, jak mogłaby się zmienić płyta rynku i ratusz ze swoją elewacją. Ja przypomnę, że tutaj myślimy o takiej elewacji w kolorze w różnych odcieniach bieli, która by rzeczywiście nawiązywała do takiego okresu międzywojennego. Wrócimy do, do yy, zmienimy to, co dzisiaj nawiązuje tak naprawdę do lat sześćdziesiątych, czyli do epoki P R L-u.
Gdybym chciał być złośliwy, a przecież nie jestem, to bym zapytał, czy rewitalizacja przewiduje, że tam nikt na ławkach nie będzie spał na rynku.
Zgadzam się, panie redaktorze, z tym, że pan, złośliwość i pan to są jakby dwie różne zupełnie kategorie, także to byłbym ostatnim człowiekiem, który by pana redaktora nazwał złośliwym.
Całkowicie.
Ale panie redaktorze, no właśnie, rewitalizacja społeczna, prawda? Tutaj to jest taki poważny temat, aczkolwiek chyba najtrudniejszy. Proszę państwa, ja może też za tym pośrednictwem tego programu i państwa anteny, no też ja zaapeluję do, do, do mieszkańców, do leszczynian, żeby jednak zwracali uwagę na wszystkie zachowania, które są po prostu ordynarne, chamskie, które no, też naszemu miastu tworzą taki zły wizerunek, bo rynek, gdzie na ławkach śpią ludzie, gdzie ludzie siedzą z alkoholem, gdzie ludzie dokonują nawet jakichś tam zniszczeń, no to jest rzeczywiście bardzo zła, bardzo zła wizytówka i bardzo zła marka dla miasta.
No kilka dni temu to fantastyczne pianino, które miało służyć a, ubogacaniu kulturalnemu, ono zdaje się już tam też zostało lekko napoczęte.
Jest tak, niestety zostało trochę uszkodzone, ale stoi, to znaczy to jest na razie drobna, bo ktoś wyłamał jeden z młoteczków, teraz to pianino jest już lepiej zupełnie chronione i od tamtego czasu tych, ten pierwszy, ta pierwsza noc była taka krytyczna. No, wie pan, trudno komentować też to, co robią ludzie, na przykład niszcząc, wyrywając młoteczek z pianina, no bo to są zachowania już tak ordynarne i tak głupie i chamskie, że, że naprawdę na to innych słów chyba nie trzeba szukać. Natomiast rzeczywiście ta akcja się bardzo sprawdza i za nią bardzo dziękujemy Promuzyce, bo, bo mieszkańcy grają, grają młodzi ludzie, grają starsi. Dzisiaj dostałem film, taki wideo, gdzie specjalnie dziewczynka przyjeżdża z Rydzyny żeby tam ćwiczyć, bo w domu nie ma pianina, tylko ma keyboard i przyjeżdża sobie tutaj grać codziennie, więc to jest naprawdę zupełnie piękna, zjawiskowa rzecz i myślę, że absolutna większość ludzi to docenia i to, i to szanuje i się z tego cieszy, no ale znajdują się tacy, którzy po prostu prawdopodobnie wszystko jest im obojętne, no ale niestety trzeba będzie z tym bezwzględnie walczyć. Tak samo jak trzeba wa- walczyć moim zdaniem bezwzględnie z takim wizerunkiem miasta obleganego przez, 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 przez lumpów, przez ludzi, którzy po prostu zachowują się w sposób niegodny i tutaj myślę, że, że podejmiemy też działania też ze strony Straży Miejskiej, żeby ten rynek i okolice były, były dobrze chronione i były jakoś tam z takich zachowań, od takich zachowań wolne.
Trzymamy za to kciuki. Chcemy też Państwu powiedzieć, że dobiegła końca rewitalizacja, można tak powiedzieć, boiska w słynnej dzielnicy Grunwald, czyli przy, przy bohaterów Westerplatte, na tam na, właśnie na skrzyżowaniu z Grunwaldzką.
Mhm. Kultowe miejsce, kultowe zupełnie.
Dzisiaj ono zostało oddane do użytku.
Od dziewiątej, tak, tak, nie otwieraliśmy go oficjalnie, nie przecinaliśmy żadnej wstęgi, bo przecież nie o to chodzi, ale rzeczywiście w tym wielkim dniu, kiedy, kiedy Polska awansuje do półfinału Euro dwa tysiące szesnaście, yy, yy, tak mam taką nadzieję, yy, otworzyliśmy to boisko. No to jest boisko rzeczywiście takie o takim statusie kultowym przez dwadzieścia lat tam, yy, czy nawet więcej, tam odbywały się rozgrywki dzikich drużyn. Po, po mundialu w siedemdziesiątym czwartym roku yy, one były na początek nazywane nazwami państw, potem też klubów. Yy, Myśmy tam jako Everton kiedyś te rozgrywki też wygrali razem z kolegami, więc dla mnie miejsce bardzo sentymentalne. A teraz powstało boisko ze sztuczną trawą, taką z piaskiem, wielofunkcyjne, bo tam można grać w mini piłkę nożną, tam można grać w koszykówkę, siatkówkę, piłkę ręczną, więc rzeczywiście ciekawe miejsce, oświetlone, będzie do, do codziennie czynne do dwudziestej. Kosztowało trzysta dwadzieścia tysięcy ze środków z budżetu miasta Leszna, więc naprawdę no, cieszymy się, że to ten piękny obiekt będzie służył młodym ludziom w czasie wakacji.
Tu w centrum Leszna, to znaczy to też jest istotne, bo, bo te blokowiska starsze właśnie tak nie bardzo mają takie miejsce.
To troszkę trwało, bo tam trwały odbiory techniczne, tak, tak, więc to rzeczywiście.
No, na Prusa tam jest Orlik.
Kolejny taki, nazwijmy to mini orlik, rzeczywiście, bo wcześniej Leszczyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa piękne boisko oddała przy Sułkowskiego, teraz remontuje na wysokości Prochowni i, i, i Sikorskiego, więc to też takie boisko będzie gdzie grać i, be, i będzie gdzie grać w cywilizowany, piękny sposób.
Będzie gdzie grać. Chcieliśmy jeszcze Państwa zaprosić na dwie rzeczy. Po pierwsze, troszkę jeszcze jest czasu, ale kolejne rynki śniadaniowe dziewiątego lipca na Nowym Rynku.
dziewiątego lipca nowy rynek, tak. Tak, tak, tak. Nowy rynek, na nowo, nowy rynek, który nie musi być tylko tym pustym placem i placem też targowym. Pokazujemy nowe funkcje. Ja myślę, że to będzie piękna edycja tych nowych, ty, tych rynków śniadaniowych, bo tam z tego co wiem, ekipa z Wydziału Promocji pod, pod, pod kierunkiem Beaty Nawrockiej naprawdę szykuje fajne niespodzianki i rzeczywiście miłe miejsce. dziewiątego lipca serdecznie Państwa zapraszamy na dziesiątą godzinę.
Bo to jest takie targowisko, czyli takie właściwie miejsce, że te produkty Prosto ze straganu powinny iść na śniadanie.
Na, na stół.
Na stół.
No nie wiem, jaki będzie charakter, ale być może tak, tak się też zdarzy. Natomiast te funkcje, no, znaczy ta, tamta funkcja rynku śniadaniowego jest bardzo pasująca, prawda, do tego miejsca. Z tym, że dzisiaj to miejsce, jeśli się to miejsce na przykład opróżni z tych straganów, ono jest dosyć betonowe i takie dosyć mało przyjazne. Ale myślę, że pokażemy, że można tam coś robić, no i może to jest jakieś też fajne preludium do, do rewitalizacji tego miejsca, bo, bo tutaj miasto zastanawia się nad konkursem architektonicznym, żeby ten nowy rynek też zyskał jakąś nową, nową odsłonę.
I jeszcze na dzisiaj chcieliśmy Państwa zaprosić na taką, jakby to powiedzieć, imprezę dla miłośników książek i militariów.
Tak, do, do, do oddziału y, Miejskiej Biblioteki Publicznej przy Alei Jana Pawła, tej, tej da, tego dawnego domu przedpogrzebowego, dawnego tego, tam gdzie kiedyś był dział judaistyczny muzeum. O siedemnastej otwarcie biblioteki, e, biblioteki e, działu, działu wojskowości, historii wojskowości. Piękna rzecz, dlatego że to Instytut Grota przekazał swoje zbiory dotyczące generała Stefana Roweckiego Grota, dotyczące też militariów. E, dużo pięknych, bardzo cennych książek, także biblioteka się wzbogaca o, o, o niezwykłą, o niezwykłą kolekcję właśnie militarnych, militarnych książek. Pan profesor Waldemar Handke i, i, i pan dyrektor Andrzej Kuźmiński pięknie to wszystko przygotowali i rzeczywiście dziś to oficjalnie będzie otwierane od siedemnastej, a oprócz tam jakichś oficjalnych przemówień i wykładu pana profesora Handke, otwarcia tej Izby Pamięci, będzie również pokaz grupy rekonstrukcyjnej, tam będzie można i zobaczyć musztrę i będzie można zobaczyć, jak się załadowuje i rozładowuje armatę wojskową, więc to też ciekawe. W tym, w tym rekonstruktorzy będą również w mundurach Brygady Pancerno-Motorowej, którą dowodził kiedyś Stefan Rowecki-Grot, więc siedemnasta, Aleja Jana Pawła drugiego, zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie i na koniec tradycyjne dzisiaj chyba wszystkim wszędzie zadawane pytanie,
Ja już mówiłem, panie redaktorze.
ale w wyniku pan nie powiedział.
<laughs> No to już jest wróżba, która jest poza moją mocą, ale myślę, że gdzieś dwa jeden. Dla Polski oczywiście.
I oczywiście Ronaldo nie strzeli.
Tak, strzeli Ricardo Carvalho, bo myślę, że... A nie, czy on jeszcze w ogóle gra? Nie, Quaresma, przepraszam, Quaresma.
Zobaczymy. Bardzo serdecznie dziękuję, pan Rafał Kotomski.
Dziękuję bardzo, miłego dnia, dobrych wakacji, bo to pierwszy wakacyjny program, także wszystkiego dobrego.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.